Rozbudowywanie już wcześniej stworzonych światów fikcyjnych o kolejne dzieła uzupełniające najbardziej lubiane czy nawet klasyczne postacie czy historie zawsze jest doceniane przez odbiorców. Nie tylko możemy wtedy poobcować z dobrze stworzonymi, bliskimi niektórym osobom bohaterami, ale przede wszystkim poznać chociażby ich przeszłość, która w jakimś stopniu usprawiedliwia ich zachowanie i jednocześnie można na nich spojrzeć z szerszej perspektywy. Nie jest to zawsze dobre rozwiązanie, ponieważ czasami lepszym rozwiązaniem jest pozostawienie niektórych elementów świata przedstawionego w tajemnicy, szczególnie jeżeli mowa jest o światach fantastycznych, które już z założenia są wypełnione czynnikami nierealistycznymi, biorąc jako punkt wyjściowy naszą rzeczywistość. Zatem na przykład rozumowe wytłumaczenie cech magii czy mitologii traci na wartości, ponieważ zaburzy to nam odbiór. Mówiąc natomiast o kinie i próbach adaptacji znanych musicali, które już zyskały ogrom fanów, czasem nawet fanatycznych, trzeba podkreślić, że jest to karkołomne zadanie. Mowa tutaj naturalnie o filmie Wicked, który swoją premierę miał w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, a na krześle reżyserskim zasiadł Jon M. Chu. Jest to adaptacja już obecnie bardzo kultowego musicalu, który swoją pozycję wyrobił sobie na Broadwayu. Jest to historia uzupełniająca Czarnoksiężnika z krainy Oz, gdzie poznajemy przeszłość tytułowej Wicked Witch i to, w jaki sposób stała się złoczyńcą. Warto też już na początku podkreślić, że jest to niepełna opowieść, ponieważ marketing tej produkcji wskazywał na zakończoną historię, jednak samego loga, które się pojawia na samym początku, już wiemy, że jest to część pierwsza, zatem przyjdzie nam poczekać na to, co wydarzy się dalej przy kolejnym filmie. Zatem trafiamy do krainy Oz z naszą bohaterką, której na drodze stają przeszkody różnego rodzaju. Będzie nie tylko dyskryminowana ze względu na swój wygląd, ale także moce, których nie jest w stanie kontrolować. Naprzeciwko niej staje Galinda, czyli jej znajoma ze szkoły, typowa, stereotypowa uczennica, lubiana przez wszystkich, a do tego cukierkowo-różowa, w którą wciela się Ariana Grande. Jest ona jedną z dwóch głównych bohaterek razem z Cynthią Erivo. Film jest musicalem, czyli biorąc pod uwagę powszechną opinię, jest on przeznaczony dla specyficznego widza. I właśnie biorąc te elementy związane z musicalem, sekwencje typowo musicalowe wypadają bardzo dobrze. Mają one choreografię rzucającą się w oczy i robiącą naprawdę wrażenie. Do tego przyczynili się nie tylko tancerze, czy wokalistki przede wszystkim, ale także fantastyczna scenografia nie z tego świata, ponieważ została ona specjalnie przygotowana tylko do tej historii.
Warto przy tym wyróżnić scenę chociażby w bibliotece, która jest nietypowa ze względu na konstrukcję. Przypomina ona, można powiedzieć, w tej bibliotece tunel z obrotowymi kołami, a do tego wykonana jest zabawnie. Oprócz tego mamy wiele tutaj scen, kiedy to nie tylko same bohaterki główne śpiewają między sobą i dookoła siebie tańczą, ale mamy tutaj także sceny na większą skalę, kiedy to mamy mnóstwo tancerzy, kamera pokazuje ich z różnej strony i naprawdę one robią wrażenie. Jak wiemy, w musicalu są to tak naprawdę przystoje między tym, co będzie się działo dalej, ale są to momenty, które jeżeli weźmiemy pod uwagę ten gatunek, robią wrażenie bardzo przyjemne. Oprócz tego główne wokalistki, tak jak było mówione, mogły pochwalić się swoimi umiejętnościami, do których nie było żadnych wątpliwości tak naprawdę, ponieważ casting, który został tutaj, jeżeli weźmiemy pod uwagę elementy wokalne, był naprawdę zrobiony bardzo dobrze, ponieważ jak wiemy, już te aktorki zdążyły się pochwalić swoimi umiejętnościami wcześniej. Szczególnie można tu powiedzieć o Arianie Grande, która, wiemy, w obecnych czasach jest bardzo na topie i bardzo często jest widziana na różnego rodzaju koncertach i bardzo dużo fanów za sobą ma. Przyjemnie się ich słucha, tym bardziej, że utwory są różnorodne i znane naturalnie wiernym fanom oryginału. Nie są one też ekspozycją, która musi tłumaczyć widzom najmniejsze kwestie, tylko są uzupełnieniem i dodatkiem do fabuły. To jest bardzo często spotykane w różnego rodzaju musicalach. Czasami się to zdarza we współczesnych filmach spod stajni Disneya, gdzie utwory, nie tak jak to miało miejsce kiedyś, szczególnie w latach dziewięćdziesiątych, kiedy powstawały różnego rodzaju tego typu produkcje, kiedy piosenki były, tak jak tutaj też było mówione, dodatkiem do całej historii, które miały uwypuklić, które miały zwrócić uwagę przede wszystkim na naszych bohaterów, na to, co im w głowie siedzi i to, w jaki sposób chcą to wyrazić. Ale czasami się zdarzają we współczesnych musicalach tendencje do tego, żeby bardzo często poprzez piosenki tłumaczyć widzowi to, co się teraz w danej chwili dzieje. Jest to niestety, jeżeli weźmiemy pod uwagę jakość tych piosenek, na duży minus. Jednak mówiąc o tych aspektach, trzeba zwrócić uwagę na śpiewanie podczas dialogów, które wypadało tutaj mniej udanie. Tak jak było mówione, jeżeli weźmiemy pod uwagę same utwory, są one przygotowane z pieczołowitością, natomiast jeżeli weźmiemy dialogi, które są głównym motywem narracyjnym w tym filmie, dzięki któremu poznajemy to, co się dzieje, to tutaj wypadło to troszeczkę nietypowo. Nie jest to opera, gdzie cały spektakl powinien być wyśpiewany, tylko czas na śpiew jest jakby dodatkiem do przedstawienia historii. Bohaterowie nie są świadomi tego, że ich koledzy nagle zaczynają śpiewać. Jest to przyjęta tylko koncepcja, jest to dla widzów, żebyśmy mieli urozmaicony odbiór filmu. Jest to element musicalu, gdzie te sekwencje są oddzielone tak naprawdę od całej historii. Więc kiedy bohaterowie rozmawiają ze sobą w tym filmie i co jakiś czas niektóre zdania wyśpiewują, burzy to granice, tym bardziej, że jak się pojawiają, to wywołują śmiech i nie jest on pozytywny w widzu, tak?
Jest to nietypowe, ponieważ mamy przykładowo sytuację, kiedy jest utwór, jest śpiewany i następnie następuje po nim scena, która popycha fabułę do przodu. I nagle nasze bohaterki rozmawiają między sobą, toczą rozmowę opartą na różnego rodzaju emocjach, a między zdaniami zaczynają wrzucać pojedyncze zdania, wyśpiewując je, co jest tak naprawdę troszeczkę nietypowe, ponieważ zdaje się, że nasze bohaterki nawet w swojej relacji tego nie widzą, ale my jako widzowie czujemy tutaj pewnego rodzaju zaburzenie tej granicy, tak jak już też było wspominane. Natomiast jeżeli chodzi o wokalne aspekty, jeszcze raz trzeba podkreślić, wypadły naprawdę bardzo dobrze. Do tego, jeżeli dodam jeszcze to, że projektanci wnętrz i kostiumografowie postarali się w swojej pracy, ponieważ mamy w filmie różnorodne ubrania i scenerie. Nawet nasze bo- główne bohaterki nie mają typowych strojów czy akcesoriów, ale takie wpasowujące się w ten fantastyczny świat. Na przykład mamy tutaj okulary naszej głównej bohaterki, które przypominają pewnego rodzaju, można powiedzieć, ósemkę. I tak wszystkie stroje są przygotowane. Widać, że są typowo autorskie dla tego świata. Naturalnie można też podkreślić to to, że są tutaj różnego inspiracje już stworzonymi światami, ponieważ do tego czasu powstało naprawdę bardzo dużo fantastycznych światów, które miały swoje typowe stroje charakterystyczne dla danej marki. Tutaj jest bardzo podobnie. Możemy zobaczyć, że są tutaj różnego rodzaju inspiracje, ale w tym świecie są one w pewien sposób oryginalne. Mimo tego, że występuje tutaj ogromne użycie C G I, to jest ono przyjemne dla oka. Jeżeli weźmiemy to w porównaniu do tej scenerii, do tej scenografii, którą tutaj w tym filmie mamy oraz do różnego rodzaju bardziej widowiskowych scen, nie rzuca się ono tak w oczy. Jednak trzeba było się tego spodziewać, ponieważ ta historia tego wymagała, żeby były tutaj użyte różnego rodzaju współczesne technologie, ponieważ tworząc fantastyczny świat, nie można było się w stu procentach opierać tylko na narzędziach praktycznych. Trzeba było tutaj dodać coś więcej, tym bardziej, że mamy tutaj elementy również magiczne. Jedynie co negatywnie rzuca się w oczy, jeżeli chodzi o tego rodzaju elementy, to są wykreowane zwierzęta, na których stworzenie ma się wrażenie, że poskąpiono i zapewne, jeżeli spojrzymy na ten film za kilka lat, to tego rodzaju elementy się zestarzeją. Mimo tego, że jeżeli chodzi o podkładanie głosów naszym bohaterom, to wypada to bardzo pozytywnie, natomiast jeżeli się na nie patrzy, to widać od razu, że to nie są bardzo naturalne istoty, zwierzęta, ponieważ możemy tutaj nazwać w tym przypadku je istotami, ponieważ mimo tego, że posiadają oni tutaj e, cechy zwierzęce, to się ubierają w sposób taki jak ludzie, mówią, są nawet czasami mądrzejsi od ludzi, ponieważ mają za sobą jakąś edukację. Natomiast bardzo się one tutaj rzucają w oczy, tym bardziej, że mamy tutaj skalę porównawczą, biorąc pod uwagę innego typu filmy. Warto jednak jeszcze przejść do naszych dwóch głównych aktorek, jeżeli weźmiemy pod uwagę cały film, nie tylko sekcje wokalne. Mówiąc o występach aktorskich, pojawia się tutaj, można powiedzieć, pewnego rodzaju zagwozdka. Do fragmentów tanecznych i wokalnych nie ma tutaj żadnych zastrzeżeń.
Ale natomiast jeżeli weźmiemy elementy pomiędzy nimi, to są one nierówne. Cynthia wypada w nich dużo lepiej niż Ariana. Jest ona bardziej naturalna w swojej grze aktorskiej i widać, że jest bardziej doświadczona i dojrzalsza. Natomiast z Arianą jest pewnego rodzaju problem. Gra ona postać bardzo charakterystyczną i kiedy są momenty wymagające większej, nieco karykaturalnej ekspresji, to bawi i śmieszy. Tak jak zapewne chcieli zrobić to twórcy, reż- z reżyserem i scenarzystą na czele. Natomiast jeżeli spojrzymy na nią z szerszej i bardziej wnikliwej perspektywy, to zauważymy duży przeskok. Na przykład, kiedy jest odbiorcą dialogów, to jej reakcje przywodzą na myśl osobę zagubioną, ale nie chodzi tutaj o postać, tylko o aktorstwo. Rozgląda się ona w tych scenach z tym samym wyrazem twarzy. Zdarza się to notorycznie, jakby wróciła do swojej prywatności, jakby w danym momencie zamiast brać udział w dialogu, być w scenie, być tu i teraz, to jakby troszeczkę zapomniała, co ma robić i nie zostało to wychwycone przez reżysera podczas kręcenia, nie zrobiono kolejnego dubla. Tak samo jest w scenach, kiedy jest ona na drugim planie. Jest cały czas jest to samo zdziwienie w jej oczach. Trzeba się przyjrzeć, jak się ogląda tego typu sytuacje, kiedy przykładowo nasza główna czarownica rozmawia z kimś, a w tle pojawia się Ariana Grande i wtedy możemy zobaczyć, że tak jakby ona zapomniała, że jest właśnie w tym momencie kręcona. Jej oczy mówią wiele i zdradzają jej brak bycia naturalnym, nawet w tym fikcyjnym, przerysowanym świecie. Burzy to odbiór pewnego rodzaju, ponieważ jest przyjemna, abstrakcyjna scena czy piosenka, a potem w twarz uderza nas brak, można powiedzieć w tym wypadku, profesjonalizmu, którym, którym tak naprawdę Ariana może się pochwalić, ponieważ już wiele razy udowodniła w przeszłości, że potrafi pokazać, na co ją stać, szczególnie jeżeli weźmiemy na przykład jej wystąpienia związane z parodiowaniem różnego rodzaju innych wokalistek. Do tego używa ona wielu tych samych zabiegów aktorskich. Na przykład często rozpoczyna zdanie od głębokiego oddechu, ponownie w tym wypadku przywodzącego na myśl zaskoczenie, czyli jakby przez cały czas ukazuje to samo oblicze. I te wspomniane spostrzeżenia pojawiają się więcej niż raz, dlatego warto tutaj o tym powiedzieć. Szczególnie też to widać w momentach, kiedy nagle sobie zobaczymy, jak ona się zachowuje prywatnie podczas wywiadów. Jest zupełnie inną osobą, bardziej naturalną. Wiadomo, tak jak było też mówione, gra tutaj abstrakcyjną, przerysowaną postać, ale te elementy naprawdę rzucają się w oczy, tym bardziej, że bardzo często podczas dialogów reżyser oraz operator pozwolili sobie na to, żeby pokazywać te postacie z bliska. W tym wszystkim jedna scena z udziałem Elphaby i Galindy jest warta uwagi i błyszczy na tle całego filmu, mimo tego, co było wcześniej mówione, a mianowicie scena tańca na balu. Nasza wiedźma naturalnie wyróżnia się nie tylko pod względem wyglądu, ale także tańca. Było to sprowokowane przez Galindę, która czuje się winna tego, co zrobiła, ponieważ to ona sprowokowała ją do tego, w jaki sposób ma się ubrać, że ma przyjść oraz w jaki sposób ma się zachowywać. Wtedy mamy bardziej osobistą, wolniejszą scenę, która jest pełna negatywnych, ale też przejmujących emocji i naprawdę wtedy czujemy się zaangażowani, ponieważ cały czas w filmie mamy różnego rodzaju sceny bardzo szybkie, dynamiczne, a tutaj mamy chwilę zwolnienia i możemy się przyjrzeć naszym bohaterkom. Odstaje ona od całej estetyki i przez to także jest zapamiętana i do tego jest to moment kluczowy w relacji między bohaterkami. Jest to scena, która naprawdę się wyróżnia i jeżeli by na nią spojrzeć z szerszej perspektywy, to nie przywodzi na myśl tego, że jest to tak naprawdę musical, mimo tego, że później naturalnie pojawiają się kolejne elementy taneczno-śpiewane. Warto też w tym wypadku wspomnieć, że postać Galindy, mimo początkowych założeń, jest tutaj tak naprawdę złą postacią i to bardzo rzuca się w oczy. Jeżeli także było to założenie twórców, to im to wyszło, ale jeżeli miała to być tak naprawdę dobra postać od samego początku, to tak naprawdę im to nie wyszło, ponieważ jeżeli spojrzymy sobie na zapowiedzi, spojrzymy sobie na wygląd naszej głównej bohaterki, to można powiedzieć, że jeżeli weźmiemy powszechną opinię, to kojarzy się ona nam z postacią pozytywną i dobrą, ale w praktyce jak się przyjrzymy i zobaczymy, mimo tego, że tam jest malutka droga, jaką ona przechodzi, to możemy uznać, że to tak naprawdę ona jest tutaj złoczyńcą, a nie nasza Wicked Witch. Jest ona zapatrzoną w siebie osobą, do tego arogancką, z ogromnym ego, która można by powiedzieć, że byłaby nawet zdolna dojść do celu po trupach, co poniekąd widzimy, kiedy na przykład mamy scenę, jak jeden z uczniów się do niej zaleca, to ona tak naprawdę rzuca mu kłody pod nogi i prowokuje do zupełnie czegoś innego. I dzięki temu jest to kolejna produkcja, poprzez to, że została rozbudowana, ukazuje pierwotnie tę złą postać, czyli naszą Elfabę, jako postać, która ma wiele racji i to jej kibicujemy tak naprawdę. To jest właśnie kolejny plus tej produkcji. Ukazanie głębi postaci, gdzie decyzje głównej bohaterki, które się dzieją później, w tym wypadku są bardziej umotywowane i logiczne i wiemy, dlaczego ona się zachowywała w taki sposób, jak się zachowuje później. Naturalnie to, co już było także wspominane, oprócz tego plusem jest cały świat przedstawiony. Jest on różnorodny, mamy tutaj różnego rodzaju ludzi, którzy noszą charakterystyczne stroje. Jeszcze jak sobie spojrzymy na miasto, które jest tutaj główną siedzibą naszego czarnoksiężnika, to tam także są różnego rodzaju charakterystyczne elementy, szczególnie ubioru oraz wyglądu. Tak jak było też mówione, mamy tutaj zwierzęta, które mają swój własny wątek, tak naprawdę są w określony sposób traktowane. I ten wątek nie został jeszcze rozwiązany, jeżeli weźmiemy ten film, ale je, ma on na siebie duży pomysł, który można wykorzystać. Do tego wszystko to wokół tego świata jest ciekawe, co tak naprawdę powodowane jest tym, że ta historia miała, jeżeli weźmiemy pod uwagę książki, mnóstwo pola do popisu i twórcy mogli z tej wielkiej księgi, z tego wielkiego worka bardzo dużo czerpać i stworzyć świat, który zdaje się być logiczny na swój fantastyczny sposób. I jest on przekonywujący w obrębie fantastyki, ponieważ jak się pojawia jakaś magia, czy jak się pojawiają różnego rodzaju nietypowe, chociażby mamy tutaj pociąg, który również przywodzi na myśl inspiracje z różnego rodzaju innych gatunków, chociażby ze steampunka, ponieważ pojawiają się tutaj elementy związane z parą oraz z elementami mechanicznymi, mówiąc skrótowo. Mamy tutaj różnego rodzaju bardzo ciekawe elementy, mimo tego, że są one w dużej części zrobione przez komputer, ale w tym świecie tak jak są przekonywujące. Jednak jeżeli weźmiemy pod uwagę to, co nie udało się w tym filmie, to są po pierwsze niedokończone wątki. Od początku widać, że jest to historia rozdzielona na więcej niż jedną część, ponieważ bardzo dużo elementów się tutaj może nam dłużyć. Tak naprawdę, jeżeli spojrzymy na ten film, to długość filmu, jeżeli wycięlibyśmy niektórego rodzaju dialogi, które poniekąd są powtórzeniem tego, co było wcześniej, ponieważ w samych piosenkach nie mamy tutaj typowej ekspozycji, ale po samej piosence mamy elementy, które dopowiadają do tego, co już usłyszeliśmy w piosence, to nieco wydają się te fragmenty długie. I przez to nie mamy tutaj dokończenia historii, możemy nawet po pewnym czasie zapomnieć o tym, że one tutaj były, chociażby historia losów siostry naszej głównej bohaterki, czy księcia, który się tutaj pojawia. Zapewne to może skutkować tym w przyszłości, że kolejna część będzie starała się jak najszybciej je pokazać, po raz kolejny zostaną pominięte i osoby, które być może chciały poznać i zrozumieć to, co się dzieje dalej, coś więcej, będą w tym wypadku zawiedzione. W innych produkcjach w przeszłości już zdarzały się tego typu sytuacje dotyczące postaci, kiedy to mamy postać, która była główną bohaterką, czy była chociażby na drugim planie, nie była ona epizodyczna, a następnie w kolejnej części zostało to zaprzepaszczone. Jeżeli weźmiemy pod uwagę na przykład filmy, na przykład Harry'ego Pottera, gdzie mamy postać Cho, czy chociażby mamy Rose w Gwiezdnych Wojnach w Ostatnim Jedi, którzy w kolejnych częściach, mimo tego, że w poprzednich częściach grali ważną rolę, to następnie zostali pominięci i zepchnięci całkowicie, nawet nie na rolę drugoplanową, ale na postać epizodyczną, o której fani w przyszłości zapomną. I to, to także rzuca się w oczy, jeżeli weźmiemy pod uwagę marketing, ponieważ mamy tutaj pewnego rodzaju żerowanie na nostalgii fanów, którzy patrzą na adaptację swoich ulubionych musicali przez różowe okulary. Jeżeli spojrzymy na to, w jaki sposób ten film był wcześniej prezentowany, przed samą premierą, to możemy zauważyć, że bardzo dużo osób oczekiwało czegoś wielkiego, ponieważ tak zapadła im w pamięć pierwotny spektakl, że wiele wad podczas ukazania tego filmu mogło zostać skreślonych, ponieważ patrzono na to nie jako film sam w sobie, na jego elementy, tylko jako przedłużenie tego, co było widziane wcześniej. I to jest także związane z tym, że oszczędzano na informacjach oraz planach przede wszystkim na kolejną część, bo jeżeli zwrócimy uwagę, jak to było także prezentowane, to też już było wspominane, to widzimy, że nieco, można powiedzieć, fani zostali oszukani, ponieważ mówiono poniekąd, że będzie to zamknięta historia.
Zatem, podsumowując, film nie jest złym filmem tak naprawdę, ale nie wywołuje on jednocześnie zachwytów i owacji na stojąco. Ponieważ z jednej strony mamy tak naprawdę ładny świat z dobrze wykonanymi piosenkami, jeżeli weźmiemy nasze główne aktorki, mamy bardzo ciekawe kostiumy, które zostały stworzone na podstawie inspiracji nie tylko z samych książek, ale także na podstawie różnego rodzaju już innych filmów, które do tego czasu powstały. To jest także związane ze scenografią, która jest przyjemna i ten świat chce się poznawać, wydaje się on ciekawy, ale z drugiej strony mamy nierówne aktorstwo w wykonaniu Ariany oraz tak zwany, można powiedzieć, dysonans poznawczy, gdzie postacie teoretycznie uznane za dobre są przedstawione jako te złe i raczej kolejne części nie będą na tyle przekonywujące, jeżeli twórcy tego w jakiś sposób nie zmienią. Podkreślam, że jest to opinia oparta na filmie jako niezależnym produkcie, a nie jako adaptacji. Poza tym adaptacja, jeżeli tak naprawdę weźmiemy to pod uwagę, może pozwolić sobie na różnego rodzaju zmiany, jeżeli tylko odda sens całej tej produkcji. Także można powiedzieć w tym momencie, że bardzo rozbuchany marketing nie spowodował, że jest to film, który musi być obejrzany przez, można powiedzieć, typowego odbiorcę kina. Dla fana będzie to zapewne gratka, będzie to zapewne kolejny punkt, który dołączy do kolekcji, jeżeli chodzi o ulubione filmy czy musicale. Natomiast dla osoby, która patrzy na to bardziej sceptycznym okiem, będzie to pewnego rodzaju tylko niezły film, a nie bardzo dobry. Ja w tym momencie żegnam się z wami, zapraszam do śledzenia kolejnych materiałów związanych z filmami oraz do różnego rodzaju przemyśleń. Tymczasem trzymajcie się.